Cześć! Czy jesteś zainteresowany oszczędzeniem dwóch tysięcy przy budowie kampera? No to chodź, pokażę Ci, w jaki sposób ja zaoszczędziłem tą kwotę, budując swojego. A mianowicie pokażę Ci, jak stworzyć za darmo obrotnicę do przednich siedzeń. W moim wypadku jest to Renault Trafic z dwa tysiące dziewiętnastego roku i tą obrotnicę stworzyłem do podwójnego siedzenia pasażera. Więc zapraszam. Słuchajcie, bez zbędnego owijania. Co potrzebujemy do wykonania tej obrotnicy? Przede wszystkim trzech identycznych wymiarowo płyt. A, a dokładnie dwie stalowe i jedna z jakiegoś tworzywa jako, jako przekładka. I tak, dwie płyty, które będą stalowe, są praktycznie bliźniacze, różnią się po prostu kilkoma detalami. I tak, główny wymiar to jest sześćdziesiąt osiem centymetrów, czyli sześćset osiemdziesiąt milimetrów na czterysta osiemdziesiąt milimetrów. I wycinamy trzy takie płyty, z czego, tak jak powiedziałem, dwie płyty stalowe, jedna z jakiegoś tworzywa. Dobrze. I co będziemy potrzebowali? I w moim wypadku ja miałem akurat u siebie w, w złomowisku yy, blachę ze stali nierdzewnej czteromilimetrową. Po wycięciu, tak jak powiedziałem, na te wymiary, potrzebowałem wywiercić cztery otwory yy, odpowiadające oryginalnym yy, otworom, gdzie mocowany był, yy, gdzie jest mocowany fotel pasażera. Następnie na środku yy, centralnie wywierci-, wywierciłem i przyspawałem kawałek szpilki. To po prostu szpileczka, która będzie łączyła wszystkie trzy płyty. Oraz i tutaj już jest dowolność, w jakich, jak bardzo szeroko, jak bardzo wąsko sobie to przymocujecie. Wiercę cztery otwory i napawam i przyspawuję cztery nakrętki. To jest w moim wypadku śruby M dwanaście, znaczy nakrętki M dwanaście. Tworzywo. Mam taką, takie czarne tworzywo, takie coś plastik, jakieś takie, to jest o grubości dziesięć milimetrów. I analogiczne otwory w tych samych miejscach, żeby się zgrywało z tą płytą bazową, powiedzmy. I ostatnia płyta, gdzie będzie to płyta, która jest przykręcona do siedzenia.
I tak jak, i tak jak wcześniej. Wymiary sześćset osiemdziesiąt na czterysta osiemdziesiąt, jednak z małym, z małą różnicą. Zamiast oryginalnych otworów, gdzie jest przykręcona płyta do podłogi pojazdu, wspawałem cztery szpileczki, do których będzie przykręcany fotel pasażera. I jeszcze ostatnim elementem, który potrzebujemy, są takie, nie wiem, motylki, śrubki, w zależności co kto ma i co będzie potrzebował. Po prostu po obróceniu siedzenia trzeba w jakiś sposób to siedzenie po prostu ustalić, przymocować, żeby się, żeby po prostu nie jeździło. I tak naprawdę to jest z grubsza wszystko, co potrzebujemy. I to tak jak wspomniałem, w zależności co kto posiada, i jeżeli nie posiada żadnego materiału, może gdzieś iść na najbliższe złomowisko, jakiś, jakiś kawałek plastiku, dwie w miarę sztywne płyty. I to w zasadzie, w zasadzie tyle. I teraz bez zbędnego przedłużania. Płyta bazowa została przykręcona przeze mnie już do podłogi. Jedyną różnicą, którą jeszcze, o której jeszcze nie wspomniałem, było wcześniej, siedzenie pasażera posiada takie dwa, no takie tulejki dwie, które są przyspawane, to znaczy bardziej przyłapane do siedzenia. Należy je po prostu odciąć i zamontować pod tą płytę w miejscu, gdzie były oryginalnie. Kolejnym etapem jest po prostu położenie tej przekładki tworzywa. Ona w sumie służy jako dystans oraz jako taki materiał cierny, gdy, że podczas obracania będzie przebiegało to sprawnie. Jak widzicie, otwory są wywiercone w, w miejscach, gdzie wcześniej przyspawałem te cztery nakrętki do mocowania siedzenia oraz, w, oraz te śruby, które posłużyły do przykręcenia tej podstawy. Następnie, następnie kładziemy na to tą trzecią podstawę, yy, tą trzecią płytę, która jest tak naprawdę płytą mocowaną bezpośrednio do siedzenia. Żeby sobie pomóc, w tym momencie przykręcam te motylki.
O, i to jest praktycznie cała y, płyta już zrobiona na gotowo. Jedyną, jedynym elementem, którego jeszcze nie wykonałem, jest taka po prostu kawałek podkładki, która zakryje ten, ten otwór, który jest po prostu jest takiej wielkości, bo jest potrzebny do, do operowania siedzeniem podczas obracania. Po prostu po prostu jeszcze kwadratowy kawałek takiej no, blaszki, podkładki, może być z tego samego materiału, oraz śruba M dwanaście do skręcenia wszystkiego razem. Następnie trzeba po prostu postawić na to siedzenie i skręcić wszystko razem. No i proszę zobaczyć, siedzenie już jest na miejscu. Wygląda to właśnie w ten sposób. Siedzi na płycie. Jeszcze w tym momencie muszę poskręcać siedzenie z podstawą. O i tak wszystko poskładane się właśnie tak prezentuje. Praktycznie nie ma różnicy do, do oryginalnego ustawienia. No jedynie siedzenie jest może podniesione o dwa centymetry, ale to tak naprawdę nie jest praktycznie zauważalne. Po zamontowaniu tego wszystkiego razem do kupy, w tym momencie pokażę Wam, jak się to siedzenie obraca w bardzo szybki sposób. Odkręcamy, odkręcamy cztery motylki, te dwie śruby, dwie z przodu oraz dwie z tyłu. Zajmuje to pięć sekund i w tym momencie obracamy siedzenie. I zrobione. Po obróceniu przykręcamy sobie z powrotem motylki. Mogą być dwa, mogą być cztery, bo to w sumie już znaczenia większego nie ma, bo fotel, wiadomo, używamy tylko podczas postoju, podczas kempingowania. I tak naprawdę to wszystko. A wygląda to tak po rozłożeniu.
Wygląda to przyzwoicie. I taki kamper jak Renault Trafic czy Opel Vivaro to jest podobne. Ja mam akurat wersję na tej dług-, długą wersję. Jest po prostu wewnętrzna powierzchnia znacznie powiększona. Można elegancko sobie tutaj kempingować. Zapraszam do oglądania. I jeżeli jest, ktokolwiek jest zainteresowany kolejnymi filmami z cyklu jak buduję swojego kampera, po prostu dajcie znać. Pozdrawiam.